Program dotyczy przede wszystkim rodzin dotkniętych problemem alkoholowym i przemocą domową skierowaną wobec dzieci. Często właśnie te zjawiska są przyczyną ucieczek młodych ludzi z domu, samookaleczeń czy nawet samobójstw. Statystyka tych ostatnich jest zatrważająca. W ubiegłym roku ponad dwa tysiące młodych osób do osiemnastego roku życia targnęło się na swoje życie. Niestety w stu pięćdziesięciu przypadkach skutecznie.
Oddalenie się od siebie w rodzinie, brak komunikacji między dziećmi a rodzicami. Kiedy dziecko zamyka się w sobie, rodzice są skupieni na pracy, na pogoni za, za poprawą finansową. Często tą opiekę, tą więź zaczyna zastępować internet i różne grupy, które też nie, niekoniecznie dobrze działają na dziecko.
Psychologowie podkreślają, że w tego typu sytuacjach niezbędna jest szybka reakcja rodziców. W jakich sytuacjach powinni reagować? Wtedy, gdy zobaczą niebezpieczne zachowania albo sposób bycia dziecka, który się diametralnie zmienił.
Dziecko, które dotychczas było radosne, wesołe, kontaktowe, rozmawia, rozmawiało, nagle zaczyna się od nas oddalać, zaczyna się zamykać, zaczyna coraz więcej spędzać czasu w, na, w internecie, w mediach społecznościowych. Kiedy czujemy my jako rodzice, czyli opiekunowie, że tracimy kontakt, kontakt z dzieckiem.
Nie zawsze sama reakcja rodzica wystarczy i tu pojawia się akcja S O S dla nastolatka. Wystarczy wykonać jeden telefon i natychmiast uzyskuje się pomoc bezpośrednio od psychologa. Numery telefonów podajemy u dołu ekranu.
Chcielibyśmy, żeby te dzieciaki i te rodzice tych dzieci czu, czuli się tacy bezpieczni, czyli to nie jest e, żadna taka forma, e, taka pomoc sformalizowana, to już jest bezpośredni kontakt z psychologiem i ten kontakt następuje tam i tam ustalana jest ta ścieżka e, pomocy.
To nie jedyna forma pomocy dzieciom. W Wałczu funkcjonuje tak zwana placówka wsparcia dziennego. Ze wsparcia terapeutów i socjoterapeutów Fundacji Planeta Kreatywna mogą skorzystać już jedenastolatkowie. Placówka mieści się przy ulicy Kościuszki. Czynna jest od poniedziałku do soboty. Pomoc dzieciom, rodzicom i opiekunom w sytuacjach kryzysowych oferuje również Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Wałczu w ramach projektu Regionalne Pogotowie Kryzysowe. Ze wsparcia można skorzystać od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do dwudziestej lub pod numerem telefonu siedemset dwadzieścia osiemset dwadzieścia sześć pięćset.